Rozruba!
Walczycie jak baby!
Zobaczmy no, kto się wziął za łby.
Chcę zobaczyć Wykończ go!
Czas na kolejną walkę w ramach turnieju najwybitniejszych wojowników na wyspie Khorinis. Dzisiaj do boju staną złodziej z Khorinis, budzący trwogę zbój, Ramirez. Zaś jego przeciwnikiem będzie jeden z najlepszych kuszników Armii Królewskiej, rycerz Udar.
Walka.
Jest pewna rzecz, która mnie interesuje.
Mam co do tego naprawdę złe przeczucia.
Złoto! Dobrze, przyda mi się.
Aha, mój łeb.
A niech to! Co z niego u diabła za paladyn, jeśli nie umie sobie poradzić z byle rzezimieszkiem? Ramirez sprawił nie lada niespodziankę i jest pierwszym wojownikiem z fazy eliminacyjnej, który odniósł zwycięstwo w turnieju, zachowując swoje szanse na awans do fazy pucharowej. Już jutro do boju przystąpią Mario i Rod, którzy zwyciężyli swe walki w pierwszej kolejce. Który z nich zdobędzie drugi punkt w zawodach i wyjdzie na prowadzenie w grupie 16? Przekonamy się już wkrótce.